No dobra, witam wszystkich serdecznie na kolejnym vlogu. Z tej strony standardowo Damian i dzisiaj omówimy sobie tematy związane z kosztami i jazdą na motocyklu. Standardowo przejazd zamknięty, ja cię kręcę. Mamy końcówkę października. Jak widzicie, godzina jest dziś koło siedemnastej. W dzisiejszym materiale, jak już wspomniałem, skupimy się na tym, jakie są koszta jazdy na motocyklu, bo widzę, że wiele osób, które zastanawia się nad tym, czy wsiąść na motocykl, pisze do mnie i właśnie pyta o to, z jakimi kosztami wiąże się jazda na motocyklu, szczególnie początkującego. I pozwolicie, że będę podawał wam wartości trochę z głowy, a na ekranie będą się takie właściwe wartości pod-, pokazywały, no bo ja wszystkiego też nie, pa-, nie pamiętam. Trochę się tego zebrało przez ostatni rok. No i pamiętajcie o tym, że ja jestem tym motocyklistą początkującym, tak więc wszystko prawie kupowałem w przeciągu tego roku sobie. No dobra, to zacznijmy od pierwszej rzeczy, jaką jest sama maszyna, motocykl. No i jak wiecie, no każdy musi sobie wybrać swoją maszynę. Tutaj ja nie podam wam dokładnego, dokładnej ceny, jaką, na jaką się musicie przygotować, bo jeden bierze motocykl nowy, inny bierze używany. Ja wam powiem na podstawie mojego doświadczenia i tego, co ja zrobiłem. Jak wiecie, ja się decydowałem na motocykl nowy z kilku względów. Na kanale znajdziecie materiał wideo, w którym mówię dlaczego. I ten Triumph Trident kosztował mnie około czterdzieści jeden tysięcy złotych. Ja zrobił, ja go wziąłem w leasing. Płatę własną zrobiłem w okolicach czterdziestu pięciu procent. Wykupu mam dziesięć procent i rata miesięczna to jest około siedemset złotych miesięcznie. Rozbity na dwa lata. I ten, kto jest na bieżąco z moimi materiałami wideo, wie o tym, że planuję w przyszłym roku wziąć kolejny motocykl. I na podobnych warunkach. czterdzieści pięć procent płata własna, o-, około dziesięć procent wykup. Na dwa lata go rozbić tak, żeby mi rata nie kosztowała więcej niż te sześćset, osiemset maksymalnie złotych brutto. No dobra, więc koszt motocykla na przykładzie leasingu macie. Wy możecie sobie oczywiście wybieracie taki, jaki chcecie. Wiadomo, że motocykle używane <clears throat> zapewne można znaleźć już gdzieś w granicach dziesięciu tysięcy. Jak ktoś się porwie na Ducati, to i wyda sto tysięcy nowe. Jak nie lepiej, bo można oczywiście dużo, dużo więcej. Ale motocykl, no to każdy sobie sam wybiera. Zaraz po mo-, po kupnie motocykla, no musiałem kupić kask. Ja miałem też stary kask, też nagrywałem materiał wideo, w którym wam opowiadałem o nowym kasku, tym, w którym teraz jeżdżę. No i kask, jak dobrze pamiętam, kosztował mnie gdzieś w granicach trzech i pół tyś-, e, dwóch i pół tysiąca złotych. No i tutaj znów, oczywiście, możecie kupić sobie kaski za osiemset, dziewięćset złotych, już takie trochę z tego co wiem rozsądniejsze. Dobre kaski zaczynają się z tego, co ja się orientuję, od dwóch tysięcy złotych. No takie już pro, no to jest piąt, pięć i wyżej.
A, wiem, o czym zapomniałem. Ubezpieczenie motocykla. Ubezpieczenie O C i A C rocznie to jest około tysiąc siedemset złotych. Więc to trzeba sobie doliczyć. Jak już wiemy, ile kosztował mniej więcej kask, czyli załóżmy sobie te dwa i pół tysiąca, no to mi od razu do głowy przychodzi pinlock, który dokupowałem ostatnio sobie właśnie. Koszt pinlocka, jeżeli chodzi o fotochrom, to było gdzieś dziewięćset złotych brutto. Czyli razem mamy w przybliżeniu trzy i pół tysiąca złotych. Tak, idąc dalej, to przy tym kasku mamy interkom. Interkom ja kupiłem taki tańszy i koszt tego interkomu gdzieś oscylował w granicach trzystu złotych. No nie każdy go musi kupować, no aczkolwiek ja uważam, że warto, no bo żeby choćby odbierać połączenia telefoniczne, jeżeli ktoś ma dzieci, to może być to trochę pilniejsza sprawa i musi być pod telefonem tak jak ja, to mamy te trzysta złotych, czyli mamy to już trzy tysiące osiemset złotych, jeśli się nie mylę, razem. I dalej, będąc przy kasku, mamy sprzęt, którym nagrywam. Tak przy okazji dzisiaj wrzuciłem jakieś nowe ustawienia gdzieś z internetu pobrane. Zobaczymy, jak to wyjdzie ten materiał wideo. Ale ja mam D J I Action trójkę, jeśli dobrze pamiętam. Trochę zrobiłem błąd, bo mogłem kupić ten większy pak na samym początku. Kupiłem ten mniejszy, więc chyba na początku dałem za to gdzieś w granicach tysiąca pięciuset złotych. Później dokupiłem baterię, jakieś tam pokrowce, opakowania, uchwyt, więc powiedzmy, że to wszystko się zamknęło gdzieś w granicach dwóch tysięcy złotych. Oczywiście tego ktoś, kto jeździ na motocyklu, nie musi kupić, ale jeżeli ktoś chce jeszcze nagrywać, no to yy, będzie musiał sobie coś takiego dokupić. Podsumujmy więc, co my tutaj mamy. Kask dwa i pół, szybka fotochrom. Tego też nie każdy musi mieć, yy, może jeździć na standardowej szybce, ale ja do tego muszę dorzucić tysiąc, czyli mamy trzy i pół, dwa i pół, dwa i pół tysiąca kask, tysiąc złotych yy, szybka, do tego pinlock. Dobra, pinlocka już nie liczmy, tam on kosztował w granicach stówy tak de facto. Kamera z dodatkami, to mamy sześć tysięcy złotych razem. Intercom trzysta, to mamy sześć tysięcy trzysta. No dobra, teraz kolejne rzeczy potrzebne motocykliście, bo ja bym musiał ten materiał de facto podzielić na takie rzeczy potrzebne, niezbędne i zbędne, no ale chcecie wiedzieć, ile ja wydałem i na tej podstawie możecie sobie wyliczać, ile wy mniej więcej potrzebujecie. Kurtka! Kolejny zakup. Ja w tym sezonie kupiłem dwie kurtki i już myślę nad trzecią. Pierwsza kurtka to ta, którą mam na sobie w tym momencie i ona kosztowała coś w granicach siedmiuset złotych. Tutaj gdzieś wam się pewnie teraz wyświetla dokładnie, jaka to kurtka i jaki jest koszt aktualnie. Później w lecie kupiłem kurtkę meszową i tam też był koszt gdzieś w granicach siedmiuset złotych. Oczywiście możecie jeździć w jednej kurtce, ale szczerze wam powiem, ja w tej, w której teraz jadę, w lecie bym no nie wytrzymywałem. Zresztą w tej drugiej też już było mi yy, gorąco, no ale Tej bym nie wytrzymał. A znowu, teraz kiedy mamy już prawie listopad, końcówkę października, na pewno w tamtej nawet pod spinką bym sobie, no też by było mi chłodno, no chyba że tak jak dzisiaj jest te czternaście stopni, no to jeszcze. Czyli mam tysiąc czterysta. No i kolejnym zakupem były oczywiście buty. Buty też się wam teraz wyświetlają. Za buty dałem jakieś w tamtym okresie siedemset złotych. I znowu, no buty można kupić też tańsze, droższe. Ja uważam, że są bardzo istotną rzeczą buty. Dlatego, że warto obejrzeć kilka filmów, co się dzieje, kiedy motocykl się kładzie, jak potrafi zgnieść stopę. I ja miałem hopla na punkcie butów, chociaż, yy, w sumie cena i ten but, but tak do końca na to nie wskazują. Ale chciałem mieć but taki, który pozwoli mi zarówno jeździć na motocyklu, jak i kiedy siedzę w biurze w nim siedzieć. No i powiem wam szczerze, ja już się przyzwyczaiłem do tego buta. Może on najmniejszy też nie jest, najwygodniejszy też nie, ale szczególnie teraz jesienią daje radę. <clears throat> Czyli mamy kolejne siedemset złotych. Czyli tak, kurtka jedna siedemset, druga siedemset, tysiąc czterysta, później mamy spodnie gdzieś w granicach siedmiuset, dwieście, buty też siedemset, mamy dwa osiemset, rękawiczki. Ja mam jakieś tutaj rewity, jak widzicie. W sumie spoko mi się z nimi jeździ, ale fajne są na lato. Ale też planuję już kupić coś nowego. Te rękawice też kosztowały gdzieś w granicach, e, dwustu złotych, więc mamy trzy tysiące złotych razem. Dobrze policzyłem chyba dobrze, jak nie to skoryguję to na filmie. Czyli trzy tysiące plus kask dwa i pół to mamy pięć i pół tysiąca złotych, takie podstawowe uważam ubrania. Ja, że wymieniłem szybkę, mamy sześć i pół, Intercom sześć osiemset, zaokrąglimy to już z Pinlockiem do ośmiu, y, do siedmiu, no i jeszcze kamery dwa i pół, czyli dziewięć i pół tysiąca mamy. I powiem wam, kiedyś ktoś mi powiedział, że motocykl to jest jeden koszt, a przynajmniej dwadzieścia pięć procent ceny motocykla wpakujecie w strój. No i to by się w sumie mniej więcej zgadzało. To co ja wiem, co muszę sobie kupić, no to na pewno spodnie, drugie, no bo ciężko jest, jest, jest mieć jedną parę i jeździć tym codziennie i się w tym normalnie poruszać. No a dobre spodnie to jest taki koszt od siedmiuset złotych w górę de facto. Jeszcze jedną kurtkę, skórę bym sobie chciał kupić i chyba to zrobię. Przy okazji z takich dodatków jeszcze wydatków motocyklowych, które w sumie ja miałem przy zakupie nowego motocykla, no to serwis, ten pierwszy motocykla po tysiącu kilometrów, to był też, jak dobrze pamiętam, w granicach tysiąca złotych. Do tego dokupiłem sobie jeszcze, tutaj widzicie, Jezu, jak to się nazywa, nie gmole, a może gmole, to też koszt około tysiąca złotych był. Do tego wszystkiego też zapomniałem nazwy, to takie rolki, żeby postawić motocykl i no i te takie, <laughs> Jezus, wyleciało mi z głowy, te takie standy też, żeby on sobie stał.
Żeby opona cały czas nie stała na, na posadzce. To tam też kolejny tysiąc złotych poszło. No i oczywiście to są koszta dla takiej osoby, myślę, która dopiero zaczyna swoją przygodę, a chce się trochę lepiej wyposażyć. No bo wiadomo, można rezygnować z niektórych rzeczy, ale osobiście uważam, że na stroju nie ma co oszczędzać bardzo, albo inaczej. Lepiej sobie kupić nawet gorszej jakości, nie wiem, kurtkę czy rękawice, niż jeździć bez nich. Znowu przy motocyklu używanym myślę, że trzeba sobie doliczyć koszta związane z tym pierwszym takim serwisem. Pewnie też one nie są najmniejsze, też dużo zależy od samego modelu motocykla, ale myślę, że te dwa tysiące złotych gdzieś na wejściu też pewnie trzeba wydać. Tutaj możecie dać znać w komentarzu, no bo ja nie wiem, jak jest z motocyklami używanymi. No ale tak, tak to wygląda. Jeszcze tak główkuję, czy coś jeszcze kupiłem albo bym kupił. Chociaż z tych bym kupił, to na pewno coś się znajdzie. Bym kupił nowy motocykl, drugi. Czy coś bym kupił, albo inaczej, czy czegoś bym nie kupił z rzeczy, które kupiłem? Chyba nie. Czy coś bym kupił inaczej? Szczerze mówiąc, też chyba nie. O, widzicie, najciemniej pod latarnią. Tutaj, tankbag. Tutaj razem z tym uchwytem, chyba na tankbag, to, tankpad, to wszystko mnie kosztowało chyba w granicach znowu tysiąca złotych. A powiem wam, chwalę sobie, chwalę sobie. Wszystko macie pod ręką. No nie jest on za wielki, ale do miasta wystarczający. No dobra, o czym tu jeszcze bym wam dodać? Może o rzeczach, które bym kupił. Co na pewno bym dokupił do samego motocykla, akurat do tego modelu, to owiewka, o tym też raz mówiłem. Ze względu na to, że kiedy się jedzie z wyższą prędkością po obwodnicy czy autostradzie, no to mm, jak to przy nakedach, dość mocno wieje, więc taka owiewka może by coś dała. Koszt takiej owiewki, jak patrzyłem, to jest około sześćset złotych. Dodatkowo quick shiftera bym tutaj sobie zainstalował. Z tego co pamiętam, taki oryginalny quick shifter do Triumpha to jest w granicach tysiąca chyba czterystu złotych. I nie wiem, czy sobie tego po prostu też jeszcze nie dorzucę. No i klamki, o których też wiele razy wspominałem. Klamki też bym sobie trochę wymienił, bo trochę. To znaczy klamki bym sobie też wymienił, bo te no niekoniecznie mi się podobają. Yy, I no myślę, że mogłyby być trochę wygodniejsze. Ja mam może krótsze palce i przydałoby mi się coś trochę innego.
Ubioru. Buty nowe są w planach. No i kurtka, jak wam wspomniałem, oraz spodnie, żeby mieć na zmianę. Co do nagrywania, tutaj się zastanawiam nad kamerą nową Insta trzysta sześćdziesiąt, żeby mieć ten ruch obrotowy. Nie wiem, zastanawiam się, bo koszt jest dość wysoki, około dwóch tysięcy złotych, jeśli się nie mylę. No i tutaj to zależy od was, czy lubicie oglądać, kiedy ta kamera rzeczywiście się obraca. Jest ta możliwość, żeby raz widzieć mnie, raz drogę, boki i tak dalej. Mi się ona o tyle podoba, że podczas jazdy na motocyklu wiele rzeczy można ciekawych nagrać i ze względu bezpieczeństwa można wyłapać różne ciekawe sytuacje. No i chyba to będzie wszystko, tak wam szczerze mówiąc, więc nie będę przedłużał tego materiału. Jeśli chcecie coś wiedzieć więcej, dajcie znać w komentarzach. Tymczasem ja się z wami żegnam, będę wdzięczny za wszystkie łapki w górę i oczywiście subskrypcję. Do zobaczenia.